Nastała bardzo smutna chwila. Deadshot przestał grać. Serwer popadł w panikę. Nikt nie wie, co się dzieje. Deadshota nie ma już cały dzień. Każdy szuka go. Policja, gracze, sąsiedzi, rodzina. Ból jest tak wielki, że nie umiem go opisać. Trzęsę się aż od 3 sekund. Nie wiem, kiedy to przestanie, ale chcę, żeby jak najszybciej. Wiadomość z ostatniej chwili. Deadshot zmarł. Załamał się. W wyniku tego popełnił samobójstwo. Zostawił list, w którym opisał, że zabił się z powodu, że go zrajdowali, zabrali mu Jaguara, wyzywali go, nie szanowali. Na osiedlu włożyli mu mopa w dupę. Każdemu jest przykro. Razem z rodziną go opłakujemy. Pogrzeb był w Borucie. Pod jego domem. Z Rajfamem. Deadshot jest bardzo opłakiwanym graczem przez ten czas na serwerze. Każdy tęskni za jego akcjami, za jego napadami. Nie wiem, jak to opisać. Strata jest tak wielka, nawet sam Johnny Locker, rozdawając każdemu punkty, by tego nie naprawił. Proszę, Dedek, wróć do nas. Proszę. Razem z twoją mamą prosimy.